Witam na kanale Wiatrakowni. Dzisiaj na temat profilu produkcji energii małej instalacji wiatrowej, czyli o tym, jak wygląda produkcja energii takiej instalacji w rozbiciu na miesiące oraz w okresach jesienno-zimowych i wiosenno-letnich. O ile profil produkcji instalacji solarnych jest dobrze znany i dane są zweryfikowane, to w przypadku małych turbin wiatrowych jest wiele mitów i nieprawdziwych informacji na ten temat. Wynika to w dużej mierze z różnic pomiędzy energią słoneczną a energią wiatrową oraz z faktu, że posługiwanie się mocą turbiny wiatrowej jako głównym i jedynym parametrem charakteryzującym turbinę wiatrową może prowadzić na manowce. Energia słoneczna jest dużo łatwiejsza do oszacowania, z tego względu, że warunki słoneczne na terenie całego kraju są bardzo zbliżone do siebie. Z dużym przybliżeniem możemy powiedzieć, że panele o mocy jednego kilowata w piku są w stanie wyprodukować tysiąc kilowatogodzin energii rocznie w dowolnym, niezacienionym miejscu w Polsce. W przypadku energii z wiatru tak już nie jest i w Polsce są zarówno obszary mające dobre, jak i bardzo kiepskie warunki wiatrowe. Z tego powodu identyczna turbina wiatrowa o mocy jednego kilowata w lokalizacji o dobrych warunkach wiatrowych wyprodukuje nawet kilka razy więcej energii niż w lokalizacji z kiepskimi warunkami wiatrowymi. Osoba mieszkająca w Małopolsce będzie twierdziła, że mała elektrownia wiatrowa nie ma sensu, a ktoś mieszkający nad morzem, dysponujący taką samą instalacją, będzie z niej całkiem zadowolony. Dodatkowo turbiny wiatrowe oferowane na rynku często nie spełniają deklarowanych przez sprzedawców parametrów. O ile kupując panele słoneczne o mocy jednego kilowata raczej nie zdarza się, że tak naprawdę mają moc tylko pół kilowata, to w przypadku turbin wiatrowych dosyć często taka sytuacja ma miejsce. W rezultacie podawane są dane produkcji energii turbin, które według właściciela mają na przykład moc dwóch kilowatów, a w rzeczywistości wcale takimi turbinami nie są. Najwięcej zamieszania sprawia jednak posługiwanie się mocą chwilową generatora turbiny jako głównym i jedynym parametrem charakteryzującym turbinę. Patrzymy się nie tam, gdzie trzeba. Odpowiednikiem paneli słonecznych, które odbierają energię słońca, jest wirnik turbiny, który odbiera energię wiatru.
Moc maksymalna generatora jest oczywiście potrzebna, żeby odebrać energię z wirnika przy supersilnych wiatrach, ale powinna być używana jako parametr pomocniczy oraz w kombinacji z powierzchnią wirnika turbiny. Dwie turbiny o identycznej deklarowanej mocy mogą produkować mocno odbiegające od siebie ilości energii, co powoduje dezorientację postronnego obserwatora. Właściwym podejściem jest podanie dwóch parametrów turbiny, jej mocy oraz powierzchni wirnika, co powinno jednoznacznie określić klasyfikację turbiny wiatrowej i jej możliwości produkcji energii. Za przykład mogą posłużyć dwie turbiny, Ista Breeze I dwa tysiące oraz chińska turbina F T dwa tysiące. Obie o deklarowanej mocy chwilowej dwóch kilowatów i różniące się znacząco powierzchnią wirnika. Ista I dwa tysiące ma wirnik o powierzchni około czterech metrów kwadratowych i turbina F T dwa tysiące ma wirnik o powierzchni ośmiu metrów kwadratowych. Roczna produkcja Isty dwa tysiące to siedemset kilowatogodzin, a turbiny F T dwa tysiące to ponad tysiąc dwieście kilowatogodzin, czyli ponad siedemdziesiąt procent więcej. Mówimy tutaj o produkcji w lokalizacji wiatrakownia, czyli Łeba. Przejdźmy teraz do rozkładu produkcji. Załóżmy, że wybraliśmy dobrą lokalizację pod naszą instalację i dysponujemy zweryfikowaną turbiną wiatrową. Dla przykładu weźmy turbinę dwukilowatową F T dwa tysiące oraz lokalizację wiatrakownia. Pamiętajmy, że wiatrakownia ma jedne z najlepszych warunków wiatrowych w Polsce. Nie oznacza to, że w głębi kraju nie można znaleźć lokalizacji o super warunkach wiatrowych. Na ostatnich warsztatach wiatrakowni mieliśmy uczestnika z Wielkopolski, który pokazał szokujące dane wietrzności ze stacji meteo znajdującej się tuż niedaleko jego domu i w pobliżu dużej farmy wiatrowej. Zadajemy sobie teraz pytanie, to jak będzie wyglądała produkcja energii z wiatru w poszczególnych miesiącach w roku oraz w okresach wiosna, lato, jesień, zima. Profil produkcji energii takiej turbiny w ujęciu procentowym będzie wyglądał następująco. W przypadku instalacji wiatrowej sezon na wiatr rozpoczyna się w październiku i kończy w marcu. W okresie jesienno-zimowym od października do marca instalacja wiatrowa wypracuje około siedemdziesiąt procent swojej energii rocznej. Przy czym ponad trzydzieści procent energii rocznej może być wyprodukowane w grudniu i styczniu. Okresy wiosenno-letnie to tradycyjnie czas słabych wiatrów i w konsekwencji marnej produkcji. W rezultacie od kwietnia do września nasza instalacja wiatrowa wyprodukuje tylko trzydzieści procent energii rocznej.
Patrząc na profil produkcji instalacji solarnej o podobnej mocy dwóch kilowatów, widzimy, że sezon na słońce rozpoczyna się dokładnie wtedy, kiedy sezon na wiatr się kończy, czyli w marcu, oraz kończy się wtedy, kiedy zaczyna się sezon na wiatr, czyli w październiku. Okresy wiosenno-letnie to tradycyjnie sezon na słońce, kiedy instalacja solarna produkuje siedemdziesiąt procent energii rocznej. W okresie jesienno-zimowym instalacja solarna wypracowuje tylko trzydzieści procent swojej energii rocznej. Można powiedzieć, że profile produkcji instalacji solarnej i wiatrowej idealnie się uzupełniają. Profil produkcji instalacji wiatrowej wyrażonej nie w procentach, a w twardych kilowatogodzinach wygląda następująco. Jak widzimy, w okresie jesienno-zimowym turbina wyprodukuje od stu pięćdziesięciu do dwustu kilowatogodzin miesięcznie, natomiast w okresie wiosenno-letnim turbina nie wyprodukuje więcej niż sto kilowatogodzin miesięcznie. Patrząc na produkcję roczną instalacji słonecznej o mocy dwóch kilowatów, to wygląda ona następująco. W sezonie na słońce instalacja solarna jest w stanie wyprodukować więcej niż dwieście kilowatogodzin energii miesięcznie, czyli więcej niż turbina wiatrowa maksymalnie w sezonie na wiatr. Wynika to z faktu, że małe turbiny wiatrowe mają niższy średni wskaźnik wykorzystania mocy niż panele słoneczne. Dla paneli wskaźnik ten wynosi dziesięć do dwunastu procent, a dla małych turbin wiatrowych wynosi pięć do siedmiu procent. Warto wspomnieć, że wskaźnik wykorzystania mocy turbiny wiatrowej rośnie wraz z powierzchnią wirnika i w przypadku turbin przemysłowych osiąga wartość nawet czterokrotnie większą niż wskaźnik paneli słonecznych. Wiatr preferuje duże powierzchnie oraz wysokości z większymi prędkościami wiatru. W przypadku instalacji solarnych takiej zależności nie ma. W wyniku tych różnic przykładowa instalacja solarna o mocy dwóch kilowatów wyprodukuje około dwa tysiące kilowatogodzin energii rocznie, a nasza turbina F T dwa tysiące nieco ponad tysiąc dwieście kilowatogodzin energii rocznie. Łącząc instalację solarną z instalacją wiatrową, uzyskujemy optymalny profil produkcji energii. Jak widać, taka hybrydowa instalacja o łącznej mocy czterech kilowatów średnio miesięcznie będzie produkowała przez cały rok na poziomie dwustu pięćdziesięciu do trzystu pięćdziesięciu kilowatogodzin energii. Oprócz optymalnego rozkładu produkcji, hybrydowa instalacja wiatrowo-solarna oferuje optymalizację kosztów inwestycji poprzez wykorzystanie wspólnego falownika oraz większą niezawodność w dostępie do energii. Kiedy nie świeci słońce, to często wieje wiatr i vice versa.
Wkrótce będziemy montować taką przykładową instalację wiatrowo-solarną w wiatrakowni. Szczegóły wkrótce. To tyle z profilu produkcji energii małych turbin wiatrowych. Linki do poprzednich raportów oraz recenzji turbin znajdziecie na końcu filmu. Jeszcze tylko krótkie przypomnienie o majowej edycji warsztatów małych turbin wiatrowych i zapraszam do subskrypcji kanału.